O Jezu, gdzie ja jestem? Aha, tutaj jestem. Ciekawe, mam najsłabszą klawiaturę to. Aha. Samo... Samodzielny. Co to za potwór? Usz. Co za potwór wielki. A ty co ty trzymasz? Ty, ty, ty najlepiej go nie rób. Co ty bijesz mnie? Co chcesz mnie uderzyć? O, dzień dobry. Jaką butelkę? On trzyma butelkę. Butelka jest słaba, okej. Na kolejną kosztuje dużo kasy i to za dużo. Dzień dobry. Zaraz będę wielki. Co tu się, co tu się dzieje? Ja, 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 ja. Y nie rozumiem. Daj mi gdzie... Dzień dobry. A tu automatyk. A tu automatyka. Ty chcesz się bić? Chcesz się bić? No, nawalać chcesz się? Pik, cik, mik, siedemnaście tysięcy, a to kosztuje dziewiętnaście. Dzień dobry. Kto chce ze mną nawalać się? To ręka do góry. Jaki on szybki, o matko.
Ile? Co ty masz? Kostka robi... A. Znak. Wyruszam dalej. Typowi ludzie, kiedy walczą ze sobą. Chcesz ze mną się nawalać? Jak chcesz, to no to, to, no to chodź. Będziemy się nawalać. Siła potrójna. O, cukierki łąki. Kraina cukierek. Potrójna. Dobra, wychodzimy stąd. What the hell? Ojoj. Co on trzyma tam? Rakietę. Trzy miliony. Ej, widzisz mnie? Widzisz mnie? No to brał. No i co ty zrobiłeś? No i co zrobiłeś mu, złodzieju? I co mu zrobiłeś? Pokonałeś go. Zemsta. Ale mało. Czekoladę! No to. Czego to tak mało daje? Co on ma? On w ogóle... E, ile daje ten... On ma lepsze ode mnie. O! Brawo. Jedną osobą, którą już dawno nie grałem. Biorę to. Aha. No to brawo. Hello, brawo.
Dziękuję za krainę. Moją krainę. To moja kraina. Będę chronić moją krainę. Mm, mm. Aha. Mm, mm. Czekolada. Kocham czekoladę. Ja. Dzień dobry. No ale wzrost mam. Wow, wow. No w końcu. Boże, biegnę jak Sonic. Du, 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 du. Du, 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 du. Czy, co ty cho... Co ty? Aha. Ten udaje tego. Potwora. Zaraz, zaraz zobaczymy, kto jest takim potworem. Co ty robisz? Czy ktoś chce ze mną nawalać się? Chodźcie tutaj. Mm, mm, mm. Tu się nic nie dzieje. Tutaj się, tutaj się nic nie dzieje. To jest wszystko okej. Wszystko okej. Patrz, to tak się to robi, pa, to tak się robi. Widzisz? No i co? No i co? No i co? Tak to się robi. No i tu... Ula, rzeczy. Dajesz! Hi, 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 hi. To taki... Ten iPhone, iPhone piętnaście. Ma iPhone'a piętnaście. Ty, jaka siła. Co pięć. No już widzę, że ktoś tu jest. Aha. Dobra, idę. Zemsta. Jak tam? Uuu, dużo daję ci. Dużo ci, dużo ci daję. E, co to, co to jest? Husiki. Dinozaur.
Trzy lata temu. A ile pieniędzy dostałem? Nie mogę. Szkoda. Przecież ja już od razu dostaję. Ja nie wierzę. Wojna. Wojna normalnie. Bo jeszcze pokona... Aha. Ty pizzę masz? Ej, no to dobrze, podzieliśmy się mi. Nie? I... Zemsta.